Twarda czacho, nie zawiedź mnie.
Kiedy ja byłem dzieckiem, karta w rękawie była oszustwem.
Cześć, tato. Uczę się nowej sztuczki.
O, mówisz serio?
Nie oszukuję. To się nazywa kreatywna sportowość.
Bardzo sprytnie. Skąd to wziąłeś?
Od ciebie.
Ode mnie? O nie, nie, to niemożliwe. Nie mam podstępów w repertuarze.
Płatki są już rozmiękłe?
Mm.
Pomysł taty.
A, przepraszam, a co tu się dzieje? Sprzęty elektroniczne w tym domu są dozwolone wyłącznie od czwartej do szóstej.
Potrzebowała na chwilę tabletu.
Szukam zdjęcia zwierzaka, które ulepszy moją prezentację do szkoły.
O, cóż, skoro to szkolne zadanie, to chyba wszystko w porządku, ale jak tylko skończy, wyłączamy go, a potem przyjdź do mnie do gabinetu.
Mhm.
O, popatrz na te słodkie rozgwiazdki.
O.
Wpisz hasło, żeby ściągnąć zdjęcie.
Mm. Cieszę się, że jesteś taka uczciwa, kotku.
Tak? Zawsze chcę być super uczciwa. Tak jak ty.